Cześć, witajcie. Ten niedzielny poranek jest po godzinie 11. Ja tutaj sobie dopuszczam samiczkę PC, czarno podpaloną. Dopuszczam ją do samca, bo nie wiem, z jakiej racji dziś przegapiłam termin chyba czy coś. Wykociła mi się ta samiczka spod trójki. Miała dwa młode. Znalazłam, ani gniazda nie zrobiła, nic. Zobaczcie. Bo nic jej tutaj nie robiłam. Jutro będę gnój wyrzucać od nich. No i po prostu tutaj jednego znalazłam i wczoraj tutaj drugiego, młodego, martwego. I po prostu wyrzuciłam te małe, no i wykorzystałam tą poporodową ruję. Wczoraj ten samiec dwa razy ją pokrył. Dzisiaj nie daje się. Samiec też taki niechętny. No ale w ogóle samiczka nie daje, nie podnosi kupra do góry. To widocznie wczoraj ją pokrył 4 razy, to widocznie wystarczyło. No i zobaczymy. Muszę teraz sobie zapisać datę. W ogóle. No i zobaczymy, co to będzie. Tu jest następna samiczka, ale na razie widzę, nic tutaj nie robi. Tutaj se siedzi. Na razie nic nie widać. Tutaj ma czystej słomy. No i zobaczymy, co dalej tam będzie. Dobra. Zostawiamy tam w spokoju. Tu samiec tam tylko liże, a żeby skakać nic. I dobra. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, do następnego. Cześć.